Witam, z tej strony Wiktornex. Dzisiaj ostatni odcinek przed przerwą, którą sobie robię. Wielu z was pewnie myśli, że ten odcinek jest tylko po to, żeby przekazać to, że jest przerwa. E, więc tak, to tylko po to jest. A jeżeli już wyszły osoby, które myślały, że tylko po to jest ten film, to możemy w końcu pogadać o ważniejszych rzeczach. Myślę, że dość ważnych i jest to jeden z ostatnich filmów na tym kanale. O czymś takim mam ogólnie napisany skrypt tutaj, więc sorry, że będę czasami patrzył, ale przez cały dzień myślałem, co chcę powiedzieć i w miarę wypisałem sobie na telefonie to, co chciałem tutaj powiedzieć, więc jeżeli będę tutaj patrzył w bok, to sorki za to. Więc e, chcę, żeby to był jeden z ostatnich tego typu filmów, ponieważ chcę powoli się trochę dystansować od YouTube'a. E, tego typu filmy już się nie będą pojawiać, tak samo nie będzie się pojawiać na moim Discordzie informacje o mnie, o moim życiu. Co jakiś czas coś tam pisałem, o jakichś rzeczach, które robię, o filmach, które wrzucę, z dość prostego względu, ponieważ YouTube od sporego czasu źle na mnie wpływa. I to już jest od około roku, półtorej, nawet mógłbym powiedzieć prawie dwa lata. E, nigdy tego nie mówiłem, nigdy na to tak nie patrzyłem, ponieważ tam w dwa tysiące dwudziestym trzecim było okej, było po prostu okej. YouTube w miarę jeszcze dawał mi satysfakcję, ale później zaczęło się coś psuć. Po prostu źle na mnie YouTube wpływał i to nie przez filmy tego typu, że mówię o sobie, mówię o swoim stanie, tego typu rzeczy, bo to bardziej zawsze zależało mi na tym, żebyście wiedzieli, co się ze mną dzieje, bo często były jakieś tam pomniejsze przerwy, jakieś tam faktyczne przerwy, nie to co czasami jest, że pięć dni przerwy było. I czułem się zobligowany do mówienia wam, dlaczego mnie nie ma, ale powiem wam szczerze, że YouTube sprawił, że się trochę nie rozwijałem w życiu prywatnym. To był problem, który zauważyłem, obecnie zauważam, bo w pewnym momencie myślę, że wszystko mi wchodziło, zaczęło mi wchodzić na psychę. Szukałem powodu w pewien sposób, bo ciężko jest znaleźć coś, co wpływa na ciebie aż tak. To był YouTube. To był YouTube, bo wpływał na mnie źle po prostu. Szkołę trochę zaniedbałem, ogólnie zaniedbałem wiele rzeczy, ale chyba najbardziej zaniedbałem to, co mam tutaj. Zawsze, kiedy siadałem do YouTube'a, robienia czegokolwiek na YouTubie, zawsze siadałem z taką myślą, że muszę zrobić film, że chcę to zrobić i niby. Nie jest to prawda. Nie zawsze chciało mi się filmy robić. Często jest tak, że siedziałem przed komputerem i tyle. Nie montowałem, nic nie robiłem, po prostu myślałem nad tym, że kurde, nie wypuszczę znowu filmu, znowu nic. Ten kanał nie jest duży, więc takie myślenie jest trochę głupie i niestety ja tak myślałem przez długi, długi czas, że kurde, fajnie było odcinek wrzucić, kurde, muszę odcinek wrzucić. Nie muszę, ale to mi podpowiadało, że muszę. I niestety przez to bardzo dużo razy się sam wkurzałem na siebie, że nie, nie mogę czegoś zrobić, nie mogę czegoś wrzucić. To po prostu była najprostsza odpowiedź, że muszę odpocząć. I to jest coś, czego obecnie, coś, co obecnie chcę zrobić. Ale nie tyle odpocząć ogólnie od robienia czegokolwiek na komputerze, na czymkolwiek, tylko odpocząć od YouTube'a.
Na pewien czas. Nie wiem na ile. Na miesiąc póki co myślę, ale jeżeli się przedłuży, to sorry. Takie już niestety jest życie. Jeżeli będę potrzebował dłuższego czasu na naprawienie tego, co jest tutaj, to, to po prostu was o tym na Discordzie poinformuję. Jest link w opisie, tam są linki do wszystkiego, więc jeżeli ktoś chce cokolwiek wiedzieć o tym, kiedy wracam, czy cokolwiek, coś tam będę knocił, mówił, bo jak już mówiłem, głównie chcę się zdystansować od YouTube'a, żeby nie brać go totalnie na poważnie, bo przez wiele lat brałem go zbyt poważnie. Życie to nie jest bajka obecnie, tak myślę i tak jest po prostu. I ja zawsze myślałem, że YouTube mnie nie wybija, nic takiego, więc dlatego ja nie mam dużo subskrypcji, nie mam dużej widowni, ale jak im czasem będę robił, tym będzie lepiej. Nie, tak nie będzie. Póki co, jak zauważyliście na pewno, główny content, który robię, to jest, są gameplaye, co nie? Głównie to jest dlatego, że od zawsze taki gameplayowy content chciałem robić. Nigdy nie chciałem za bardzo robić tego, co robiłem w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli filmy tematyczne z Team Fortressa. Wielu z was pewnie powie, no ale na tych filmach nie, nie brzmi, że jakbyś nie lubił tych filmów czy cokolwiek. Jest to fakt. Tylko jak zauważyliście, w pewnym momencie zrozumiałem, że to nie to, co chcę robić. I ja po prostu zmieniłem ten content, bo Team Fortress dwa jest fajną grą. Ja naprawdę uważam, że Team Fortress dwa to jest super gra. To jest naprawdę fajna gra z udaną społecznością, ale to nie jest gra dla mnie. <laughs> Gra dla mnie. Bo to jest gra, którą ja uwielbiam szczerze, bardzo lubię w nią grać. Ja sobie sam dla siebie lubię pograć M V M a cokolwiek, poznałem wielu ludzi, ale ta gra jednocześnie się stała pewnym przekleństwem dla tego kanału, tak jak dla wielu kanałów, które zaczęły tego typu content z Team Fortressa, a teraz stoją martwe. Albo zmieniły content i nie mają już takich wyświetleń. I nie mają już takiego poparcia. Bo od zawsze chciałem robić filmy w stylu Elevena, ale od jakiegoś czasu nawet tego nie robię. Bo robiłem losowe filmy, losowe gier. Nawet serii nigdy nie dokończałem. Miałem pełno filmów na dyskach, mam nadal, gdzie po prostu mam nagrane serie, których nie wrzucam, bo postanawiam nagrywać coś innego, coś, czego nie za bardzo chciałem w pewien sposób. Albo nawet chciałem, tylko to było coś, co obiecałem, a nie musiałem tego spełniać, bo jestem za małym kanałem, żeby robić jakieś obietnice, nie wiadomo jakie z dupy. Często tak było. Na przykład tydzień nowych gier. Coś takiego wymyśliłem. Nie musiałem tego robić. I tak naprawdę w pewien sposób nie chciałem, bo nie miałem kompletnie na to pomysłu. Ale ja mówiłem sobie, tą pierdolona głowa mówiła sobie, że tak, musisz to zrobić, bo obiecałeś.
Nie. <laughs> Nie, kompletnie nie. I właśnie dlatego chcę trochę zmienić podejście do wszystkiego, co robię. Dlatego obecnie podczas tej przerwy chcę się trochę doedukować w wielu aspektach, których nie edukowałem się wystarczająco. Nie rozwijałem się po prostu. Na przykład w tworzeniu swojej gry, nie wiem czy pamiętacie, w dwa tysiące dwudziestym trzecim chyba pokazałem taki mój malutki projekt, bo tam było parę rzeczy, tylko asetów na mapie. Nic praktycznie nie zrobiłem od tamtego czasu. Trochę coś tam podziałałem w Blenderze, w takich rzeczach, ale nic. I to jest źle. To jest złe po prostu, bo to jest branie wszystkiego na jedną kartę, na YouTube'a. I to nie powinno tak być. Nie powinienem tak robić, bo rozwój nie na tym polega, że robię tylko na YouTube'a. Bo fakt, rozwinąłem się pod względem montażu, można powiedzieć. Jest lepiej po prostu niż kiedyś było. Kiedyś było tak, że mikrofon miałem do dupy, montaż miałem do dupy, wszystko miałem do dupy, zlagowany komputer też był do dupy, internet też był do dupy. Teraz w sumie z internetem nie jest lepiej. Ale po prostu ten rozwój nie jest na tyle duży, żebym ja czuł, że nie stoję w miejscu. Ja po prostu stoję w miejscu obecnie. I to nie jest spoko. To jest nie dla mnie spoko ogólnie. Nie czuję się z tym dobrze po prostu, że w pewien sposób rozwijam YouTube'a, który rozwija się tragicznie słabo, kiedy to było moje hobby kiedyś. Kiedyś głównie nie zajmowałem się YouTube'em, chociaż może i zajmowałem, ale nie zajmowało mi to tak dużo na głowie jak teraz. I to jest ten problem, który obecnie jest. I dla wszystkich ludzi, którzy są tutaj dla T F-a na tym kanale, dla tego Team Fortressa całego, dla filmów tematycznych, czy też dla teleturniej. Obecnie tego nie będzie i raczej, raczej do tego nie wrócę. Chyba że na przykład na drugim kanale, na moim Wiktornex V dwa, może kiedyś tam wrócę z Team Fortressem. Jedynie jak mogę wrócić z Team Fortressem, to nagrywając z kimś e, raczej, albo jeżeli wyjdzie jakaś dobra aktualizacja, to nawet samemu, ale to będzie bardzo rzadkie, bo chcę obecnie robić content podobny do Elevena. Nie, że chcę się do niego kurwa upodobnić, bo jest pewna grupa youtuberów, którzy robią content taki, który lubią oglądać. I dokładnie tak jak chcę to zrobić, bo Elevena uwielbiam oglądać do teraz. Naprawdę jego filmy oglądam od początku do końca. Zawsze praktycznie każdy film praktycznie miałem obejrzany u niego, bo uwielbiam to, jak on potrafi wszystko wyrazić w tym filmie, swoje emocje. Ja niestety tego za bardzo nie potrafię, dlatego podczas tej przerwy też spróbuję tego się trochę nauczyć, jakkolwiek robić content na filmie, co nie? No bo kurwa, często jest tak, że na tym filmie ten content był taki, siedzę i o, bez sensu kompletnie. Taki film nie, nie podoba ani mi się, ani wam się podoba, nie podoba. Często sam montując te filmy, to czułem, jakbym miał żygnąć zaraz. Z tego, jak bardzo nudny ten film będzie. Musiałem często wycinać nagra- naprawdę ogrom filmu, żeby ten film w ogóle jakkolwiek był ciekawy. I to nie było tak z każdym filmem, ale z dużą większością. I dlatego chcę to obecnie zmienić. Obecnie filmy, które mam na dysku, jeszcze zmontuję. Część usunąłem, bo część była po prostu nudna. To nie były żadne... Na przykład Schedule, nie wiem, czy kojarzycie taką grę o robieniu ćpania. Zrobiłem film z niej.
Nie. Po prostu nie, to nie jest to, co chcę robić. I ten YouTube, nie chcę go brać aż tak na poważnie. Ten film może się wydać bardzo poważny, ale nie, po prostu chcę wam powiedzieć dosadnie, że chcę coś zmienić w sobie i w pewien sposób chcę, abyście mi w tym częściowo pomogli. Nie to, żebyście mi kurwa teraz pisali w komentarzach, ale no już smutno. Nie, po prostu chcę, żebyście zaakceptowali te zmiany i mam nadzieję, że mimo wszystko wam się one spodobają. Jeżeli oczywiście uda mi się dojść do pewnego momentu, w którym będzie możliwe to, że te filmy będą dobrze, na tyle dobrze zmontowane, że cały film będzie contentem, który będzie wam się podobał tak samo, jak i mi się podobał. Bo często jest tak, że dany film na przykład tylko mi się podobał, wam się nie podobało, potem było na odwrót, że mi się dany film nie podobał, wam się podobał. To było bardzo wymieszane w pewien sposób, już dziesięć minut pierdolę. Też chcę trochę poprawić to i nie tyle poprawić to, mikrofon, przez to, że mikrofon jest zły, tylko że tu mam najebane. Nie wiem, o co chodzi ogólnie z moimi zatokami i ogólnie z tym, jak oddycham. Oddycham bardzo głośno. Nie wiem, czy kiedykolwiek było to aż tak uwydatnione na filmach. Może na starych, ale na tych nowszych często to wycinam, jak oddycham. Ale ja potrafię oddychać bardzo głośno. Ogólnie najczęściej oddycham przez buzię na odcinkach, bo kiedy mówię dużo, zawsze łatwiej się oddycha przez usta. Ale oddychanie przez usta też jest u mnie głośne, więc to i to będę musiał poprawić, więc niesamowite, dużo do poprawy, ale chcę się po prostu rozwinąć. Chcę trochę coś zmienić w sobie, bo stanąłem w miejscu i przez ostatnie dwa miesiące bardzo, bardzo w pewien sposób wkurwiało mnie to, jak stoję. Jak nie chodzę, nie idę, nie rozwijam się jako osoba, jak po prostu stoję i nic nie robię. Tym, żeby cokolwiek rozwinąć. Często, często siedziałem przed komputerem. Mówię, okej, zrobię coś, zrobię kłamczucha, zrobię, zaraz dojdziemy do tego tematu. Zrobię kłamczucha, zrobię jakiś film, zmontuję, nie wiem, coś porobię, jakąś animację, jakiegoś shorta. Wiecie, jak często to się kończyło? Że siedziałem dwie godziny przed komputerem, oglądając jakieś filmy na YouTubie. Tyle. Nic więcej, po prostu. I nie chcę czegoś takiego, chcę troszeczkę iść w stronę robienia jakiejś swojej gry, nie wiem jeszcze jakiej, bo myślałem o jakiejś strzelance, ale w sumie nie wiem, czy się do, nadaje do czegoś takiego, coś prostego może najpierw zrobię. Właśnie najpierw chyba zacząć z takich prostszych rzeczy, chyba za bardzo się rzuciłem na głęboką wodę. Ale mimo wszystko chcę trochę rozwinąć to, tak samo rozwinąć tworzenie stron internetowych, bo mam egzamin w tym roku, tak samo jak i maturę i warto by było trochę umieć takie coś robić, a jednocześnie myślę, że tworzenie stron internetowych jest po prostu spoko. Mi się podoba, więc myślę, że nie jest to głupi pomysł, żeby pod tym względem też się trochę doedukować. W sumie to, to i to, to tak samo jak i robienie strony, tak samo jak i robienie gry, to jest kodowanie, więc mimo wszystko i tu, i tu się będę tego uczył, a mimo wszystko chciałbym się tego uczyć. Mimo że aż tak nie lubię kodowania, najczęściej biorę wszystko z poradników, ale poradniki są po coś, żebyś się uczył. Ale ja nawet podstaw <laughs> często nie kumam, więc muszę po prostu popracować nad sobą i to ogarnąć. Czy o czymś zapomniałem?
O, tutaj właśnie to chciałem powiedzieć. Um, ogólnie, a już o tym mówiłem. I ogólnie zawsze chciałem mieć społeczność, która w pewien sposób będzie lubiła moje filmy nie dlatego, że te filmy są z jakiejś konkretnej gry, tylko przez moją osobowość albo to, co odwalam na, na odcinku, to, co odwalam ze znajomymi, to, jakie reakcje robię, to, jakie akcje były. Czegoś takiego nie było przez ostatni czas. I uważam, że tak nie powinno być, dla mnie przynajmniej. Nie za bardzo mi się to podoba, dlatego obecnie mówię, że Team Fortressa nie będzie, więc jeżeli byłeś dla Team Fortressa, to niestety nie znajdziesz tu obecnie nic. Poza ostatnim filmem z Summer Update'u, ale tak to nie, po prostu niezbyt. Te filmy mi obecnie nie siedzą. Wolę bardziej montować filmy, które będę nagrywał obecnie. Chcę właśnie po powrocie z przerwy, chcę nagrywać samemu, ale pewne serie, które mogę przejść, jakieś pojedyncze, rzadkie odcinki z jakichś tam losowych gierek, które na przykład właśnie można na jednym odcinku przejść, albo y, można nagrać po prostu fajny odcinek jakichś horrorów oraz głównie odcinki ze znajomymi albo youtuberami, których bym zapraszał do takich odcinków, powiedzmy z C S a, z Overwatcha, z tego typu, bo na przykład odcinek z C S a z Obolem to był jeden z najfajniejszych odcinków, jaki ostatnio montowałem. Mimo że mi się nie chciało montować przez te powody, ale naprawdę był to film, który po obejrzeniu bardzo mi się spodobał. To był film, który właśnie chciałem robić. To są filmy, które chcę robić, takie zabawne, takie, w których content nie jest brany tylko od osoby, która jest na tym filmie, ale i ode mnie. Ja też tam czasami coś pierdolę, coś tam gadam losowego, coś tam się wkurwiam czasami. To jest właśnie to, co chcę obecnie robić. I nie chcę obecnie siedzieć w miejscu, bo siedziałem w miejscu, robiłem filmy z byle czego, byle jak, po to, żeby były. Nie chcę tego obecnie, więc chcę się zmienić po prostu. Problem też jest taki, że znajomi często nie chcą ze mną nagrywać, bo albo nie chcą być na YouTubie, albo po prostu nie zawsze chcą, wiecie, żeby ich gameplay był w odcinku. Nie zawsze, nie zawsze też chcą grać w gry, w które ja bym na przykład chciał, typu Peak, typu Lethal Company, typu jakieś losowe gierki, typu, nie wiem, cokolwiek, co byście sobie wybrali z gierek koopowych, albo z typu C S a, albo z typu Team Fortressa, nawet takie, wiecie, multiplayer, Overwatcha. No to mało kto tak po prostu ze mną gra i to też jest trochę irytujące, ale tak się niestety trafiło. Te, te, karty na losowaniu, kurwa, że takich znajomych masz. No, życie się niestety <laughs> trafiło takie. Przed przerwą ogarnę też playlisty z filmami, tak żebyście mogli sobie te stare filmy przed tą przerwą sobie bez problemu oglądać na playlistach. Playlisty też bardzo ogarnę, chcę ogólnie też ogarnąć syf na kanale, który mam, bo mam po prostu rozpierdziel na tym kanale, więc playlisty będą ułożone. Podcast tam będzie ogólnie, nie będzie tutaj chyba, nie wiem czy jak usunę ten playlistę podcastową, to to się usunie, wolę to usunąć. Nie podoba mi się po prostu to, że tam jest podcast i tam są trzy podcasty, które zrobiłem jakieś dwa lata temu. Nie były tragiczne po prostu. I chciałbym, żeby w pewien sposób był tu w końcu taki dość ładny kanał. Też myślę nad zmianą baneru, awatara ostatnio zmieniłem. Myślę też nad tym, żeby zmienić tą moją postać Team Fortressową na coś innego. Swojej mordy na razie nie chcę aż tak dużo też pokazywać, bo wiecie, krzywa morda. E, więc mimo wszystko na razie zostawię tego skauta Team Fortressowego, bo częściowo się z nim utożsamiam. To jest postać, którą szczerze uważam, że bardzo mnie reprezentuje. Te włosy, ten rozpierdol we włosach, taki w górę włosy, ta bluza, którą on nosi, którą ja też uwielbiam, uwielbiam bluzy nosić, jak jest na przykład lekko zimno. Chociaż kiedyś w lato nosiłem bluzę, byłem pojebanym dzieckiem, więc takie, tak obecnie póki co będzie, nie wiem, czy kiedyś to się zmieni na jakiś twarz, na coś takiego, ale nie wiem, zobaczymy. Co do teleturnieju. Kiedyś go skończę, bo ten teleturniej się za mną ciągnie, to jest taki mem, który jest z mojej społeczności. Jak wiecie, obecnie chcę robić to, co mówiłem, więc ten teleturniej idzie w odstawkę znowu. Ale myślę, że kiedyś go zrobię w końcu. Myślę, że w następnym roku, jeżeli będę miał spokój, jeżeli nie będzie rozpierdolu w lato, tak jak było w to lato, jeden z najgorszych wakacji, jakie miałem so far. Nie opowiem może o tym, nie chce mi się, ale naprawdę ilość zapierdolu, jakie miałem w to lato, to jest po prostu tragedia. Dlatego chcę też na przykład w to lato pogarniać jak najwięcej rzeczy podczas tej przerwy, pouczyć się tych rzeczy, o których mówiłem, o tym projekcie, o tych rzeczach, ale jednocześnie ogarnąć na tyle dużo rzeczy w to lato, żeby mieć w miarę spokój w domu, bo u mnie w domu zawsze jest rozpierdol, zawsze jest wszystko rozjebane, zawsze jest jakaś robota, chcę trochę tej roboty zrobić, takiej najważniejszej, żeby mieć z tym w miarę spokój. Bo w domu też jest kompletny rozpierdol ostatnio, ale to, jak już mówiłem, nie chcę o prywatnych rzeczach gadać, więc yy, no, <laughs> więc no, w sumie powiem wam tak szczerze teraz, ciężko sobie czasami uświadomić, jak się ma najebane w głowie, że jesteś trochę uzależniony od pewnych rzeczy. Tak jak ja jestem uzależniony od cukru, albo nie tyle od cukru, co od wpierdalania śmieciowego jedzenia i od gier, i od masturbacji. I to jednocześnie ciężko sobie było uświadomić, że jest się uzależnionym od YouTube'a, od przeglądania tego, jak na YouTube Shortsach, na YouTube Shortsach, co ja pierdolę, na YouTube Studio tam patrzę, ile wyświetleń i który jest w rankingu, coś takiego. Często tak robiłem i to wpływało na mnie dość sporo. Tak robiłem niestety. Często wstawałem rano, na przykład, i poza przeglądaniem Messengera, Discorda, czegokolwiek, przeglądałem też YouTube Studio, tylko po to, żeby zobaczyć, czy film cokolwiek ma. Jakby ja uważam, że to nie jest aż tak złe, ale na tak małego youtubera, który się tak bardzo przejmuje tymi wyświetleniami, tym wszystkim, mimo że chce robić to po prostu, bo lubi to robić, to nie jest ta droga. To nie jest ta droga, którą chcę robić. Tym bardziej, że ja z YouTube'a nie mam żadnych korzyści póki co za bardzo, oprócz live'ów.
A tam też jest bardzo mało, tam rzadko kto cokolwiek wrzuca, więc mimo wszystko obecnie też myślę nad tym, żeby jakoś zarobić na czymkolwiek, ale nie ma póki co takiej pracy, która by mnie usatysfakcjonowała, tym bardziej, że niedługo mam nadal szkołę znowu i ciężko jest cokolwiek znaleźć, a prace sezonowe na lato to jest często jakaś praca nie dość albo fizyczna, albo jakaś turbo męcząca, a tym bardziej, że ja już jestem zmęczony, jak jestem w domu, to nie chcę być zmęczony, jak jestem po robocie, bo jestem, bo jak wróciłbym po robocie, to jeszcze bardziej byłem zmęczony, jakbym w domu musiał rzeczy robić. I to mi nie pasuje. A że się, <laughs> dobra, napisałem sobie tutaj, że się trochę za bardzo starałem. Czy można powiedzieć, że się starałem nad YouTube'em? Mm, średnio. Patrząc na to, że te filmy nie zawsze były takie super, na przykład z Choo-Choo Charlesa, który w ogóle nie był zmontowany, bo mi się nie chciało. E, w pewien sposób trochę chyba się za bardzo angażowałem w kanał, który nie ma prawa się rozwinąć, póki ja czegoś sobie nie uświadomię. I w pewien sposób myślę, że powinienem sobie coś uświadomić, bo zawsze miałem problem o to, że muszę coś robić na dworze, zawsze miałem problem o to, że muszę robić coś w domu, mimo że to jest dość normalne. Ten, to, to jest spory dom, spora gospodarka. To jest gospodarka na wsi. Jakby ktokolwiek był na takiej gospodarce, widział coś takiego, to wie, jak dużo zapierdolu jest z czymkolwiek, a jeżeli nie, to uwierz mi, że robienie czegokolwiek na dworze to jest często godzina, dwie roboty, chyba że coś prostego się akurat trafi, ale często to jest naprawdę robota na cały dzień, bo coś się zepsuło, coś się rozwaliło, coś trzeba zrobić, coś trzeba obciąć, coś trzeba nakarmić, coś trzeba zrobić i to często zajmuje prawie pół dnia, cały dzień. To jest trochę irytujące, <laughs> rzecz prostą, ale to jest po prostu też trochę męczące mentalnie i fizycznie. I mimo, że fizycznie to jest nawet dla mnie, przynajmniej ja zawsze uważałem, że to jest dobre fizycznie, bo wiecie, zawsze pracujesz, zawsze coś robisz. Nie jestem grubasem, który siedzi przed komputerem, bo gdyby nie to, że robię cokolwiek na dworze, to ja bym tu siedział i byłbym gruby. Na pewno, chociaż w sumie metabolizm mam chyba dobry, bo wpierdalam tylu, tyle śmieciowego żarcia, potrafię paczkę chipsów wypierdolić w pięć minut i nie jestem gruby. Mam dobry B M I, więc mimo wszystko to dobrze, że takie rzeczy robię, ale to trochę też wpływa na to, że jednocześnie YouTube mi zajmuje dużo czasu i miejsca w głowie, a jeszcze robota na dworze zajmuje miejsce w głowie i często mam tak, że ja chcę robić YouTube'a, ale i tak go nie zrobię, ale mimo wszystko nie chce mi się iść na dwór, bo chcę robić YouTube'a. Rozumiecie już, o co chodzi? To jest błędne koło, w które wpadłem i tu musiałem sobie w końcu coś uświadomić. W końcu sobie coś uświadomiłem. Oczywiście ciężko mi będzie teraz opuścić YouTube'a tak całkowicie. Znaczy, <laughs> nie że, nie, że kończę kanał, nie? Obecnie, tylko że tą przerwę, żeby sobie zrobić, ciężko mi nie będzie coś próbować robić, wrzucić, montować, ale spróbuję się w pewien sposób trochę, jakby to powiedzieć, ograniczać po to, żebym w końcu to zrozumiał, bo muszę sobie w pewien sposób zrobić taką własną terapię, I muszę trochę ograniczyć to, co robię na YouTubie, żeby to w końcu trochę zaczęło działać tak, jak powinno kiedyś, bo jak kiedyś to działało w podstawówce, to działało dobrze, to, to działało kiedyś fajnie. Kiedyś naprawdę się uczyłem, kiedyś naprawdę coś umiałem. A teraz? Teraz jest tragedia. I to mi się nie podoba. To, że to zaczęło działać coraz, coraz gorzej. Może też przez to wpierdalanie żarcia <laughs> niezdrowego, ale to, to taki tam malutki szczegół. E, ogólnie od zawsze byłem niejadkiem. A to jest też duży problem w takiej sytuacji. Chcę, żeby też ten film, teraz już jest praktycznie końcówka filmu, chcę, żeby ten film w pewien sposób był pewnym etapem, który chcę, żeby na tym kanale się skończył. E, mimo że bardzo lubię moje filmy, zawsze chciałem ogólnie odzyskać moje filmy z dwa tysiące siedemnastego, dziewiętnastego, dwudziestego, dwudziestego pierwszego, bo te filmy po prostu usunąłem też przez pewien mental breakdown, który miałem tutaj. I zacząłem w pewien sposób znowu nagrywać to, co teraz robię, czyli gameplaye. I wtedy zajebiście się czułem, robiąc to. Bo wtedy to była taka moja zajebista zajawka, pasja. Przez na przykład to, że siedziałem w domu, bo były elekcje, były te lekcje, często grałem po prostu ze znajomymi. To też mi trochę wyżarło mózg i to też nie było zbyt dobre. I wiem, że po prostu wiele rzeczy, które zrobiłem w życiu, wiele decyzji, które podjąłem, rozjebały mnie totalnie. I niestety nie cofnę teraz czasu, ale jest nadal czas, żeby to naprawić. I mam nadzieję, że ta przerwa, że ten czas mojego własnego, mojej własnej rekonwalescencji, dobrze mówię, nie wiem, krzywa morda mi nie pozwala dobrze tego wymówić, um, pozwoli mi na trochę ochłonięcie, trochę ogarnięcie się, trochę powiedzenie sobie, ty jebany kurwa debilu, ogarnij się. Jak ten, jak, nie pamiętam jak on miał na imię, ale to, to było takie, co tam się z tobą dzieje? I właśnie coś takiego chcę obecnie zrobić. Mój kolega mi mówił na przykład, że mój przyjaciel w sumie, że trochę wyglądam i trochę mam wrażenie, on miał wrażenie, jakby miał depresję, jakby mi się nic kompletnie nie chciało. Ja często mam teraz tak, że jak wstaję rano, to leżę na łóżku przez pół godziny i kompletnie nic nie robię. Dokładnie tak samo jak przed komputerem. E, więc chcę trochę to zmienić. Jeżeli już siadam do komputera, robię coś konkretnego. Chcę też powiedzieć, że live'ów na przykład nie będzie y, obecnie przez tą przerwę, bo nie za bardzo mi się chce. Jeszcze chcę powiedzieć o jednej rzeczy, o postanowieniach z tego roku. Jak już mówiłem, nie powinienem brać YouTube'a poważnie, dlatego pierdolę ten kurwa głupie wyzwanie, które sobie dałem. Może kiedyś sobie zrobię takie wyzwanie, ale wtedy, kiedy to się częściowo naprawi i kiedy w końcu będę mógł coś ogarnąć na tyle, żeby mnie to nie bolało, jak to oglądam, żeby mnie ciary nie przeszywały i żeby nie było to coś w stylu, o, zmontuję, bo już mam na dysku. Nie.
Właśnie, żeby zmontować, żeby to było dla mnie dobre i dla was. Mam nadzieję, że zrozumiecie te zmiany i mam nadzieję, że moja głowa pozwoli mi na taką przerwę i nie przejmowanie się YouTube'em, abym mógł w końcu porządnie odpocząć od tych kilku lat. To jest bardzo dobre zdanie, bo myślę, że od dwa tysiące dwudziestego trzeciego, gdzieś końcówki myślę, zaczęło mi właśnie coś wchodzić na tą psychikę i to nie było dobre i właśnie to jest, po to jest ta przerwa, żebym w końcu odpoczął. Częściowo oczywiście, bo nadal jest robota, nadal jest wiele rzeczy, które muszę robić i nadal jest wiele rzeczy, które mnie wkurwia. To lato na przykład całe, ale mimo wszystko mam nadzieję, że trochę się ułoży u mnie i mam nadzieję, że to nie będzie ostatni film na tym kanale. E, nie, po prostu lubię robić filmy, chcę robić ich jak najwięcej, ale też jak najlepiej. Może nie tyle jak najwięcej, po prostu tak, żebym jak wrócę do tego kanału za kilkanaście lat, jeżeli powiedzmy bym kiedyś skończył kanał przez, nie wiem, dziecko, alimenty, chuj wie co, to żebym mimo wszystko był na tym kanale i nagle mówił, kurwa, ale zajebiście, że zrobiłem tą zmianę, ale zajebiście, zajebiste filmy robiłem, ale mi się kurwa to podoba, żebym śmiał się kurwa w niebogłosy nad tym filmem. Ciekawe, czy w ogóle kamerka dobra wyszła, jak nie, to <laughs> zrobię to gameplayem. Um, więc chciałbym wam mimo wszystko podziękować, że dalej jesteście ze mną na tym kanale i to w sumie na tyle. Mam nadzieję, że to chyba, że to są wszystkie rzeczy, które chciałem powiedzieć. Jeżeli o czymś sobie przypomnę, czego nie powiedziałem w tym filmie, coś ważnego, chociaż wątpię, żeby było coś tak ważnego, chyba najważniejsze punkty wypisałem, to napiszę to w komentarzu pod filmem i będę odpowiadał na komentarze wasze. Miałem też zrobić ostatnio film, gdzie chciałem zrobić tematyczne filmy na jednym kanale, a na drugim gameplaye, ale w końcu zrozumiałem, że za dużo biorę na swoje barki i próbuję zrobić za dużo, przez co nie robię nic. Tak jak na przykład było to z animacjami na tysiąc subskrypcji. Jak miałem pierwszy pomysł, zacząłem go robić, nie skończyłem. Miałem drugi pomysł, miałem pewien szkic zrobiony, zrobiłem jedną klatkę animacji, czy tam jedną animację, koniec. Potem miałem kolejny pomysł, potem się wyjebał, potem kolejny. Za dużo biorę na swoją głowę, na swoje barki, jak i tak już mam duży zapierdol ogólnie w życiu prywatnym. Więc to na tyle i widzimy się za jakiś czas. Na razie, cześć.